Zastanawiasz się czasem, którędy prowadzi cię twoja własna droga przez życie? Mnie się to niekiedy zdarza i powiem ci, że z własnej jestem całkiem zadowolony. Bynajmniej nie chodzi o to, że lekko mi się żyje. <laughs> O nie, regularnie funduję sobie niezły wpierdziel, gdy po raz kolejny nabiorę za dużo, a potem zaciskam zęby, żeby się z tego wszystkiego wywiązać. Zadowolony jestem z zupełnie innego powodu. Otóż, żyjąc w ten sposób, jestem w stanie być blisko moich własnych wartości. Ja się nazywam Przemek Mućko, to jest podcast Ludzie tak mają, a w 8. odcinku pierwszego sezonu opowiem Ci o tym, jaką rolę w naszym życiu pełnią wartości właśnie.
Powiedz mi, o co ci w ogóle chodzi? Powiedz mi.
Krótkie spojrzenie za kulisy. To nie jest tak, że mam taką płynną gadkę, tylko każdy odcinek sobie przygotowuję w postaci slajdów, w postaci prezentacji, a potem, jakbym był na szkoleniu czy na warsztatach, nawijam ze slajdów. Tak było i tym razem. Odpaliłem sobie PowerPointa i utknąłem. Rozpoczęcie tego odcinka zajęło mi naprawdę sporo czasu. No bo wartości to jest coś dużego i ważnego w naszym życiu. I w związku z tym chciałem nadać temu odpowiednią rangę, potraktować je z odpowiednią powagą. I w tym momencie utknąłem. Bo ilekroć jakieś pomysły przychodziły mi do głowy, to wszystko jawiło się jako zbyt patetyczne albo zbyt trywialne. Miałem w głowie ten sam efekt, jaki chyba miała moja babcia i może jak zacznę od anegdoty na jej temat, to zejdzie ze mnie presja związana z odpowiednim początkiem i umysł sam się odkorkuje. Umyślę do roboty. Przyszedł kiedyś w moim życiu taki czas, że zapragnąłem zostać ojcem. Moja Aga początkowo była na nie, ale z czasem oswoiła się z tą myślą i w końcu ona również poczuła się gotowa. Postawiła mi wtedy bardzo konkretny warunek. Chcesz mieć ze mną dziecko? Rzuć palenie. No bo ja wtedy jeszcze paliłem papierosy. Zacząłem koło 16 roku życia, przebujałem się tak po liceum, całe studia jeszcze ładnych parę lat i tutaj nagle wybór. Doraźne przyjemności płynące z palenia albo długotrwała satysfakcja z bycia ojcem. No i co tu kurna wybrać? Mogłem jeszcze przez jakiś czas pomieszkać sobie w mojej śmierdzącej papierosowym dymem krainie owsików. Albo wydobyć się z niej i <laughs> oczywiście przestawszy uprzednio śmierdzieć, zabrać się za prokreację. Prokreacja wygrała. Jak teraz o tym myślę, to mieliśmy naprawdę świetną skuteczność, bo udało nam się osiągnąć pożądany efekt już w pierwszym tygodniu starań.
No i wtedy zaczęło się zbieranie kilogramów. Nie mówię tutaj o mojej Adze, <laughs> tylko o sobie. Ona zawsze była szczupła i teraz dalej jest. Mnie za to utrzymanie wagi idzie z trochę większym trudem. I wtedy, jak się dowiedzieliśmy, że jesteśmy w ciąży, to moje kilogramy zaczęły rosnąć w naprawdę niezłym tempie. W efekcie od poczęcia do narodzin mojego syna udało mi się zyskać dodatkowe 13 kg. Rzucanie palenia wybitnie temu sprzyjało. Niezły efekt, co? Syn na świecie, kilogramy wokół pasa, trochę byłem jak ludzik Michelin i o ile wcześniej jako aktywny palacz byłem w stanie wejść na piąte piętro bez zadyszki, to teraz, rzuciwszy palenie, zyskałem, i biorę to w cudzysłów, zyskałem taką formę, że piąte było niezłym wyzwaniem. 103 kg. Zacząłem wtedy podróż w drugą stronę. Dostałem od Agi mój pierwszy zegarek z krokomierzem i to od razu taką wersję full wypas, bo miał też pomiar tętna i GPS i pamiętam, prezydent Obama wtedy taki nosił. I zaczął się nowy challenge. Gromadzenie liczby kroków, pięter i tak dalej. Bardzo chętnie wychodziłem wtedy na długie spacery z synem. Była okazja, żeby junior spędził trochę czasu na dworze, zaś senior w mojej osobie natrzaskał kroków i naspalał kalorii. No i dzieciństwo na wsi zrobiło swoje. Wszędzie miałem kurwa daleko, więc i kondycja była kiedyś niczego sobie. Teraz szybko wróciła i z chodzenia przerzuciłem się na bieganie. Przebiec pierwszy kilometr to początkowo była jakaś mordęga, no ale poszło. Potem trójka, potem 5, potem 10, potem 15. Potem odkryłem, że powyżej 15 to jest po prostu dla mnie potwornie nudno, więc się zatrzymałem na dystansach między 10 a 15 i zacząłem pracę nad pułapem tlenowym, czyli dla niewtajemniczonych nad zwiększaniem wydolności. W dzień spacery z synem, potem zwykle koło 22, 23 bieganie, a gdzieś pomiędzy tym wszystkim praca. Przez 9 miesięcy ciąży nazbierałem 13 dodatkowych kilogramów. Przez pierwszych 9 miesięcy życia mojego syna zrzuciłem 25. Nieźle, co? Sam sobie wtedy zaimponowałem. Tylko gdzie tutaj moja babcia? Otóż ona zaimponowała mi jeszcze bardziej tym, jak łatwo była w stanie przełączyć się w patrzeniu na mnie i komentowaniu mojego wyglądu. Za gruby, za gruby, za gruby, za chudy. Noż kurwa mać, <laughs> normalnie jakby się bieguny magnesu obróciły. Żadnego momentu w sam raz, żadnego momentu pomiędzy, tylko za gruby, za gruby, za gruby, za chudy. No i wróćmy do meritum. Anegdota faktycznie odkrokowała mi umysł, bo <laughs> wyobraźnia pracuje i wspominając długie spacery, a potem bieganie oczami wyobraźni zobaczyłem moje tereny, moje trasy biegowe, zobaczyłem Wisłę, Most Północny, tamte okolice, a to z kolei przypomniało mi o żeglarstwie. I to też jest historia naszego związku, bo poznałem się z Agą na jachcie, zaręczyliśmy się na kajaku, a ślub wzięliśmy na plaży.
No i mam w tym momencie wszystko, co trzeba, żeby zbudować metaforę opisującą, czym są wartości. Mam wkręt w żagle. Otóż jeśli wyobrazisz sobie własne życie jako żaglowiec, to wartości są czymś, co określa kierunek twojej podróży. Nie jej cel, ale kierunek właśnie. Taki kompas, czy może nawet bardziej busola. Wartości nie mówią ci o tym, do jakiego portu chcesz zawinąć, ale pomagają ci określić, czy płyniesz we właściwą stronę. Porty w tej metaforze to są cele twojej podróży. Jeśli jesteś żeglarzem czy żeglarką, to porty są pewnie czymś, co ci się dobrze kojarzy. Dobrze jest tam spędzić trochę czasu. Tylko jeśli morze to twój żywioł, to przecież nie chodzi o to, by spędzać życie w porcie. Fajnie się tam zatrzymać, fajnie się tam zrelaksować, fajnie stamtąd wyruszyć, ale zaraz znów będziecie ciągnąć na otwarte wody. A teraz wyobraź to sobie. Stoisz za sterem żaglowca, który jest twoim życiem. Określasz kierunek, w którym chcesz płynąć. Ten kierunek podpowiadają ci twoje wartości. A potem wybierasz sobie tylko jakąś określoną trasę i planujesz etapy podróży. I to są właśnie cele w życiu. Jak masz wiatr od rufy, to wtedy taka podróż jest czymś lekkim i przyjemnym. Trzymasz po prostu ster, wiatr wypełnia ci żagle, a ty bez żadnych dodatkowych manewrów płyniesz sobie po prostu wprost do swego celu. Ale bywa i tak, że wieje prosto w dziób. W żeglarstwie mówimy na to mordę wind, to takie żartobliwe określenie, no bo wiadomo, wieje w mordę. I wtedy pojawia się pytanie, co dalej? Masz swój wyznaczony przez wartości kierunek podróży. I wieje nieźle, tylko w mordę. Co zrobić? No, opcje są różne. Można zmienić kierunek i popłynąć z wiatrem. Tylko że wtedy będziesz się oddalać od swoich wartości. Można siedzieć w porcie i czekać na korzystniejsze wiatry, tylko w tym momencie tracisz wpływ na to, co będziesz robić w życiu. Stajesz się biernym czy bierną osobą oczekującą na ciąg dalszy. To może trzymać się swojego kierunku i wyjść na otwarte wody. No i tu się zaczyna wyzwanie, bo płynąć żaglowcem pod wiatr się nie da. Ale można halsować. I to polega na tym, że jak płyniesz pod wiatr, to płyniesz zygzakiem w stronę, z której wieje. Trochę na skos w prawo od wiatru, potem trochę na skos w lewo od wiatru i tak na zmianę prawo, lewo, prawo, lewo i pod wiatr. Trasa się oczywiście wydłuża, no i więcej się przy tym namęczysz, więcej będziesz mieć roboty przy żaglach, ale zobacz, chociaż wieją niekorzystne wiatry, ty i tak, może większym wysiłkiem, może większą odległością, ale zmierzasz do swojego celu.
Oczywiście nie ma żadnego obowiązku, by trzymać się wyznaczonego kierunku. Można go zmieniać, ilekroć zmienia się wiatr. Zawsze będziesz mieć wtedy wiatr w plecy, zawsze będzie łatwo, lekko i przyjemnie. Tylko co daje taka żegluga? Z jednej strony nie musisz mordować się ze sterem i żaglami w obliczu niekorzystnych wiatrów. Jest lżej. To fakt. Z drugiej strony pomyśl, dokąd taka podróż prowadzi. Na bieżąco płyniesz od portu do portu. Może nawet dużo zobaczysz. Tylko w którymś momencie możesz odkryć, że kręcisz się w swoim życiu niczym gówno w przerębli. Ruchów sporo, sensu niewiele. Wartości nadają życiu sens. Różne bieżące wydarzenia mogą sprawiać, że jest przyjemnie, albo wprost przeciwnie. Mogą przynosić cierpienie i sprawiać, że starasz się czegoś uniknąć. To są chwilowe przygody w twojej żegludze przez życie. Wartości określają długofalowy kierunek. Jeśli masz świadomość, jakie są twoje wartości, wtedy łatwiej określić ci, na ile chcesz pozwolić sobie na angażowanie się w takie przygody. I jeśli wrócisz pamięcią do mojego przykładu ze zrzucaniem kilogramów, to moją wartością, jaka się tam pojawiła, jest wytrwałość. Dlaczego właśnie wytrwałość? Bo każdy z celów, jaki sobie wtedy wyznaczałem, wymagał ode mnie wytrwałości. Super jest pójść pobiegać, gdy mój świeżo narodzony syn miał drzemkę, a na zewnątrz była wczesna jesień i słoneczne popołudnie. Ale wyjście na bieganie pod koniec listopada, po 22, gdy dopiero co wróciłem do domu po 6 godzinach siedzenia w fotelu w gabinecie, a na zewnątrz wieje tak, że lecący z nieba śnieg z deszczem porusza się właściwie równolegle do ziemi, to już jest kurwa prawdziwe <laughs> wyzwanie. Widać też na tym przykładzie, że wytrwałość była wtedy, i w sumie nadal jest, dużo wyżej w mojej hierarchii wartości niż na przykład komfort czy wygoda. Inaczej siedziałbym teraz w wannie albo oglądał kreskówki z synem, zamiast siedzieć tutaj i przygotowywać to oto nagranie. A jednak siedzę i to robię. Realizuję w ten sposób dwie ważne dla mnie wartości. Jedna to jest mieć wkład. Zrobić coś trwałego, co zostawi ślad. Dla mnie, bo mogę dzięki temu uporządkować własne myśli i doświadczenia. I może też dla ciebie, czy innych słuchających mnie osób, bo może dzięki temu coś komuś kliknie i życie stanie się lepsze. Może mój syn będzie wychowywać się w lepszych warunkach, niż ja się wychowywałem. A drugie to właśnie wytrwałość. No bo postanowiłem sobie nagrywać ten podcast. Postanowiłem też, że choćby skały srały, co środę będzie nowy odcinek. Realizowanie moich wartości daje mi poczucie sensu i satysfakcji z tego, co robię.
Ale czasem powoduje także, że jest cholernie trudno. Na przykład wtedy, kiedy staję w obliczu konfliktu wartości. Realizując jedną, naruszam wtedy inną. No bo będąc wytrwałym i dając swój wkład, jednocześnie nie mogę być w pełni zaangażowany w bycie ojcem czy mężem. Mój nowy znajomy Barnaba napisał mi niedawno, cytuję: zazdroszczę, że twoja połowica ma do ciebie tak dużo cierpliwości. U mnie taki numer by nie przeszedł. Z Barnabą pisaliśmy akurat wtedy w innym kontekście, nie odnośnie podcastu, ale te słowa bardzo pasują mi do tego, co chcę teraz powiedzieć. Otóż moja połowica ma do mnie faktycznie dużo cierpliwości. Co nie znaczy, że ta cierpliwość nigdy się nie kończy. Kończy się czasem. I całe szczęście. Bo inaczej wylądowałbym w krainie owsików, w której brnę coraz bardziej w realizowanie jednych wartości i zaniedbywanie innych. A żeby to wszystko nadal się spinało, wtedy część ciężaru bieżącego życia spadłaby oczywiście na moją Agę. No i mielibyśmy stabilnie. Ja realizowałbym się jako podcaster, terapeuta i szkoleniowiec, zaniedbując rodzinę. Ona gasiłaby wywoływane przeze mnie pożary, wypełniając lukę po mnie w życiu rodziny. Byłoby stabilnie. Chujowo, ale stabilnie. Jeśli zdarzyło ci się posłuchać poprzedniego, siódmego odcinka, to pewnie widzisz już, do czego piję. Na szczęście jedną z wartości mojej Agi jest asertywność. Dzięki temu zamiast biernie przyjmować to, z czym wiąże się życie z zatracającym się w różnych sprawach mężem, potrafi stanąć naprzeciwko mnie niczym Gandalf przed Balrogiem w kopalniach Morii i powiedzieć mocnym głosem: You shall not pass! No i mamy kryzys. Kryzys, który stawia nas na rozdrożu. Po jednej stronie kraina owsików zaprasza w swe różowo-brązowe miękkości, a po drugiej trzeba żeglować pod wiatr. Wyznaczyć taki kurs, żeby nie stracić z oczu kierunku podróży. A może nawet zmienić go na trochę, żeby być bliżej tej wartości, którą nadużyłem, realizując inną. I tu znów wychodzi, jak wielkie miałem szczęście trafiając na Agę. Bo gdyby w jej hierarchii wartości współczucie bądź przebaczanie były wyżej niż asertywność, wtedy pogrążyłbym naszą rodzinę w krainie owsików. Jak w tym serialu na Netflixie Mindhunter, w którym jak bumerang wraca fraza „Ojcowie zawsze są nieobecni”. A gdyby z kolei w mojej hierarchii wartości asertywność była wyżej niż na przykład bycie fair, wtedy żarlibyśmy się niczym w oktagonie, taki małżeńskie MMA, a z ringu mogłoby wyjść co najwyżej jedno z nas. To już ponad 14 lat razem i dalej czuję się z nią blisko. Co nie znaczy, że bez zgrzytów.
I znowu zobacz. To wszystko, o czym Ci opowiadam oraz sposób, w jaki to robię, ujawnia kolejną moją ważną wartość. Bycie autentycznym. I to jest właśnie ta satysfakcja, o której mówiłem na samym początku tego odcinka. Mam to szczęście w życiu, że mogę realizować ważne dla siebie wartości. Być autentycznym, zamiast wbijać się w nie swoje ciuchy i udawać kogoś, kim nie jestem, bo tego wymaga sytuacja. Zaciskać zęby i dokonywać różnych wyrzeczeń, by potem wyjść z drugiej strony cały na biało, otrzepać się i powiedzieć sobie: dałem radę. I dawać swój wkład, być zmianą, którą chcę zobaczyć w świecie, a nie tylko czekać na zmianę. I teraz bardzo ważne pytanie. Jedno z ważniejszych, o ile nie najważniejsze w tym odcinku. Czy to są dobre wartości? I od razu ci mówię, że to jest pytanie kanał. To jest pułapka. To zupełnie nie o to chodzi, by mówić, że to są dobre wartości, bo tak jak już powiedziałem, to jest pułapka, żeby rozpatrywać je w tych kategoriach. Jak więc brzmi odpowiedź na to pytanie? To są moje wartości. Nie są dobre, nie są złe. Są moje. Dlaczego to takie ważne? Bo jeśli uznam, że moje wartości są dobre w ogólnych, a nie tylko indywidualnych kategoriach, to jestem o krok od tego, żeby zacząć narzucać je innym. Stać się kolejnym narcystycznym bucem, który rości sobie prawo, żeby mówić innym, jak mają żyć i jaką drogą podążać. Pozdrawiam, ministrze Czarnek. Otóż ja mam trochę inaczej. Moje wartości to moja sprawa. Dla mnie mają działać, a nie dla całego świata. Tak samo twoje wartości mają działać dla ciebie. I póki ty masz swoje wartości, a ja mam swoje, to wszystko jest okej. Ale jeśli ty zaczniesz narzucać mi swoje jako jedynie słuszne, to się nie dogadamy. Będziemy mieli zgrzyt. Ten numer nie przejdzie. Nawet jeśli twoje wartości będą mi bliskie, to i tak nie przejdzie. Powtórzę to jeszcze raz. Wartości to jest indywidualna sprawa. I póki nie krzywdzisz innych, wyznawaj i realizuj wartości, jakie tylko chcesz. Bo jeśli zaczniesz narzucać swoje wartości innym, to takie sytuacje nigdy nie kończą się dobrze. I ja to świetnie znam z gabinetu. A zacznę od przykładu. Otóż był w mojej karierze taki czas, kiedy miałem w terapii dwie osoby przychodzące do mnie jedna po drugiej. Ja jestem ateistą, zaś obie te osoby były głęboko wierzące. Obie wiedziały, na co się piszą, gdyż na samym początku terapii, gdy tylko dowiedziałem się o ich głębokiej wierze, wyraźnie zaznaczyłem, że jestem ateistą. Tak, mówię takie rzeczy w terapii, stawiam sprawy jasno, nie po to, żeby dyskutować czy robić cokolwiek innego, tylko żebyśmy mogli naszą wspólną terapeutyczną podróż zacząć, mając jasność co do wartości, z jakimi w nią wchodzimy.
Obie te osoby stwierdziły wtedy, że nie mają z tym problemu. I faktycznie początkowo tak było. Po jakimś czasie zaproponowałem jednej i drugiej uważność jako wsparcie i rozwinięcie naszych terapeutycznych procesów. Uważność to jest taki psychologiczny proces, praktyka kierowania uwagą. To jest forma medytacji, w której uczymy się być w bieżącym doświadczeniu, bez oceniania czy wartościowania go. Dla wielu osób to działa świetnie i ma też potwierdzoną wynikami badań naukowych skuteczność w radzeniu sobie z różnego rodzaju problemami czy zaburzeniami, ale nie o skuteczności chciałem tu mówić, a o korzeniach tego podejścia. Otóż uważność wywodzi się z tradycji buddyjskiej. I teraz wróćmy do dwóch wspomnianych wcześniej osób. Pierwsza z nich, mężczyzna, choć płeć akurat nie ma tu żadnego znaczenia, stwierdził, że jest ciekaw tego podejścia i z chęcią to sprawdzi. Potem przyszedł i stwierdził, że mu to pasuje oraz że uważność kojarzy mu się z niektórymi praktykami zanurzania się w modlitwie, które zna z kościoła. Jego wartość, jaką była otwartość na doświadczenia, sprawiła, że był w stanie przyjąć coś z innego kręgu kulturowego, pochodzącego nawet z innej religii. Druga z tych osób, dziewczyna, poczuła się zagrożona moją propozycją. Stwierdziła, że uważność jest dla niej czymś zagrażającym, bo obcym i że prosi mnie, abym nie proponował jej więcej takich praktyk. I teraz co to mówi o jej wartościach? Niewiele. Dużo za to mówi o jej historii. Otóż ta dziewczyna wychowała się w rodzinie, w której dominujący ojciec mówił jej, jak ma żyć i jak ma się zachowywać. Bez pytania jej o zdanie narzucał jej w taki bardzo przemocowy sposób swój własny system wartości. I z tym właśnie zderzyłem się, proponując jej uważność. Moja propozycja nie miała nic wspólnego z jej wartościami. Uruchomiła za to emocjonalną sklejkę z czasów, kiedy jej ojciec narzucał jej, jak ma żyć i co ma wyznawać. W jego świecie była jedna, jedyna słuszna droga. I nie chodziło w niej wcale o wiarę, a o ślepe posłuszeństwo. Realizował swoją wartość, jaką była asertywność, ale w bardzo przemocowy, wypaczony sposób. Nie patrząc na to, że rani tym swoich bliskich. Miał to po prostu w dupie. W jego narcystycznym umyśle inni mieli dostosowywać się do niego, niezależnie od kosztów. I to właśnie jest dla mnie ważne i warte podkreślenia, więc powtórzę to jeszcze raz. Życie zgodnie z własnymi wartościami jest okej. Narzucanie innym swoich wartości już takie nie jest. Jest ogromna różnica między wskazywaniem innym drogi samemu czy samej będąc przykładem, a trzymaniem ludzi za mordę i karaniem, gdy nie idą jedynie słuszną drogą. Radykał to radykał. Nieważne, czy jest lewakiem, prawicowcem, katolikiem czy ateistą. I tu zadam ci retoryczne pytanie. Zdrowie według terapii schematu to umiejętność zaspokajania własnych potrzeb emocjonalnych w zrównoważony, wolny od przesady i nieraniący dla innych sposób.
Czy w radykalny sposób, głosząc swoje poglądy, funkcjonujesz jako zdrowa jednostka? I tu się zatrzymam. Mam jeszcze trochę rzeczy do powiedzenia na temat wartości, ale po tym mocnym akcencie reszta wypadnie po prostu blado. Dlatego zamiast iść dalej, zaproszę cię teraz do autorefleksji. Pochodź sam czy sama ze sobą, poobserwuj się, pomyśl, w co się angażujesz w życiu i spróbuj odpowiedzieć na pytanie, co jest dla ciebie ważne. Jakie wartości realizujesz? Pamiętaj o jednym, odpowiadasz dla siebie i to przed sobą masz być fair. Jeśli mówisz na przykład, że bardzo ważne jest dla ciebie zdrowie i dobrostan fizyczny, a jednocześnie większość czasu spędzasz przed ekranem jedząc chipsy, to chyba nie w pełni uczciwie odpowiadasz. A jeśli trudno ci określić po tym, co powiedziałem, o co w ogóle chodzi z wartościami, to łatwo może sobie pomóc. Najprościej będzie, jeśli w wyszukiwarkę wpiszesz po prostu lista wartości i zaraz dostaniesz sporo fajnych wyników. Tu podpowiem ci tylko, żebyś pomyślał czy pomyślała sobie, jak w ogóle chcesz żyć. Jest takie mocne ćwiczenie, które ci w tym pomoże. Chodzi w nim o to, aby wyobrazić sobie stypę po własnym pogrzebie. Mocne, co? Wyobraź sobie, kto jest na tej stypie. Kim są te osoby? Kto przyszedł na twój pogrzeb i kto potem uczestniczy w przyjęciu pożegnalnym? Kim są te osoby, ale też jak ciebie wspominają? Pomyśl o tym chwilę, a potem zastanów się, czy taka wizja ci pasuje. Jeśli tak, to pewnie podobnie jak mnie udaje ci się żyć blisko swoich wartości. A jeśli nie pasuje, to powiem ci jedno. Dzisiaj jest bardzo dobry dzień, żeby zacząć to zmieniać. I dojechaliśmy do końca.
Nie musimy się katować nienormalną sytuacją. Nauczymy się kochać. Przestaniemy się bać. Życie stanie się muzyką. Stanie się to, co ma się stać.